Dzień dobry, tak jak zapowiadałem w poprzednim materiale, zaczynamy dzisiaj test nowych tonerów Ricoh Aficio MPC 3003, 3503, 3004 i 3504. Maszyna została sprawdzona, zespół grzejny jest w porządku. Wykonam 10 tysięcy, a następnie wyjmiemy z kserokopiarki zespół grzejny. Zobaczymy, czy nie ma osadu na listwie separatora. Zobaczymy, jak wygląda wnętrze maszyny, czy nie jest brudne. I zobaczymy, jaka będzie jakość kopii po wykonaniu 10 tysięcy. Toner ma wbudowany chip, więc zobaczymy, czy będzie ładnie się wyświetlał poziom toneru na wyświetlaczu, na panelu. Wsadzam zamiennik. Dobra. Teraz mamy cyjan. Cyjan mamy tutaj. Wsadzamy cyjan. Wyjmujemy magentę. I wsadzamy magentę zamiennik. I oczywiście yellow. Tak jak widzicie, po uruchomieniu kserokopiarki maszyna pokazuje, że wszystkie tonery są pełne, więc rozpoznała je w sposób prawidłowy. Teraz zrobimy wydruk licznika. Licznik. Wydrukuj. OK. Mamy 4356 kopiarki kolorowej, więc musimy dobić do 14 356 wydruków. Więc dzień pierwszy, zaczynamy test. Kopiarka, wydruk jest na szybie, ustawiamy 500, a full color oczywiście i zielony klawisz startu. Tak, na pewno C4. Zakończyłem test na 10 tysięcy. Ostatnia kopia jest taka. Co o niej myślicie? Bajka. Nie brudzi, jest ok. To są moje liczniki z 14. A to są liczniki z dziś. Czyli O, żeby to było dobrze widać, to może zrobię zdjęcia i zamieszczę. 4340. Mamy 13 340, dlatego że w międzyczasie puściłem też 1000 czarno-białych, więc wydrukowaliśmy 10 000 kartek, z czego 9000 w kolorze pełnym i 1000 w trybie czarno-białym. Dlaczego? Trzeba utrudnić jej zadanie. Tonery ani razu nie zawiodły, nie zrobiły żadnej plamki, żadnego cienia, żadnego rozmycia, żadnego brudu. Nie było z nimi absolutnie żadnych problemów. No dobrze, ale teraz najciekawsze. Zobaczymy, jak po wykonaniu tej ilości kopii wygląda grzejnik i jak wyglądają bębny w tej maszynie. Zespół grzejny, rzecz strategiczna. Raz. Dobra. Zobaczmy, co jest w grzejniku. Bo to już będzie mówiło o wszystkim. Zobaczcie, co się dzieje. Nic tu nie ma. Nic. Spójrzcie na tą listwę. Czyściutka, nie ma żadnego osadu, nic się nie zebrało. Ja tego grzejnika nie będę jednak rozbierał, chociaż miałem taki plan, ale w ogóle nie ma podstaw, żeby cokolwiek tutaj sprawdzać, otwierać, bo to wygląda, jakby było nowe. Zrobiła 10 tysięcy, nic nie zabrudziła. No, nie rozkręcam tego grzejnika, bo to <laughs> już wszystko widać. Wszystko jest jak nowe. Wow, jestem w szoku. Zobaczmy teraz, jak to wygląda. Wygląda to normalnie. Wykonała 10 tysięcy kopii, robiąc cały czas jeden wzór i ten wzór rzeczywiście sobie tutaj troszeczkę popylił, ale to jest zwykła mała ilość pyłu, osadu. Jest to do zaakceptowania moim zdaniem. Zobaczymy, jak wygląda kolejny bęben. Pewnie będzie wyglądał bardzo podobnie. To nie skraca żywotności maszyny, ani nie przyspiesza okresu między konserwacjami w żadnym wypadku. Jest to zwykły pył. Każda maszyna, która zrobi 10 tysięcy w tak krótkim czasie, będzie troszeczkę zapylona, a nawet bardziej.
Sprawa wygląda tak samo. Zwykły osad, który jest do starcia. Nie ma tego dużo. Widziałem w zamiennikach, że tutaj było nasypane toneru. Natomiast tu jest tylko i wyłącznie to, czego się spodziewałem. Bajka. Teraz zobaczmy, co się dzieje z tonerami. Cyan i magenta są prawie puste. Yellow zostały dwie kreski, czarnego zostały trzy kreski. Dlaczego? Wszystko jest prawidłowo. Zaraz Wam to wytłumaczę. Tonery oryginalne Cyan, Magenta, Yellow przeznaczone do tej kserokopiarki, zarówno oryginały, jak i zamienniki, przeznaczone są na 18 tysięcy wydruków, ale w obydwu przypadkach przy 5% pokryciu karty, czyli to jest mniej więcej pokrycie 5%. Natomiast jeżeli drukujecie coś takiego jak ja, czyli test, no to jest zupełnie inne pokrycie i jest możliwe, że część z tych tonerów już się kończy. No to nie jest 5% pokrycie, tylko 40% pokrycie? Nie wiem. W każdym razie pamiętajcie o tym, że wydajność tonerów, zarówno oryginałów, jak i zamienników, jest uzależniona od tego, co drukujecie. Więc chipy na tych tonerach zachowują się w sposób prawidłowy. Nie brudzą bębnów, nie ma na nich kupek toneru, jest zwykły osad, co jest naturalne przy wykonaniu takiej ilości kopii w tak krótkim czasie. Na oryginałach byłoby to samo, jest to normalne zjawisko. Ich wydajność jest potwierdzona, sprawdziliśmy to licznikami, wszystko się zgadza. No jednak te tonery różnią się od oryginałów ceną, są po prostu tańsze. Jeżeli jesteście zainteresowani większą ilością takich tonerów, zapraszam Was do dystrybutora. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupami detalicznymi tych właśnie tonerów, zapraszam Was do naszego sklepu copyexpert.com. Zawsze to będzie na stanie, bo ja te tonery po prostu polecam, ja ich będę używał. No i wszystko. Pozdrawiam i dziękuję za oglądanie.